Witajcie kochani, 17 styczeń. Zobaczcie, w Irlandii jest zima pierwszy raz. <laughs> Jest trochę śniegu, a on się na pewno rozpuści niedługo. No ale na razie jest i leży. <laughs> Wiecie co, kochani, chciałam dzisiaj powiedzieć coś takiego. Ponieważ zaczęłam pewną rozmowę z pewnym człowiekiem. Więc chciałam dodać do tego, nie wiem, czy ja to dobrze ujmę, czy w ogóle teraz się pozbieram, bo już się trochę No już myślę o czym innym, powiem tak. Natomiast, wiecie, niektórzy ludzie coś przeczytają i coś potem uważają, że to tak może być. Ja się nasłuchałam już naprawdę bardzo wielu rzeczy, bardzo wielu ludzi, naczytałam się kupę artykułów, kupę rzeczy, no jakby na to nie patrzeć. No mam już swoje lata, więc naprawdę naczytałam się, nasłuchałam się i tak dalej, bla, bla, bla. I teraz tak, kochani, powiem Wam tak. Ja po to prowadzę ten kanał, wiecie? I ja po to mówię do Was, żeby Wam jakoś tak objaśnić, że nieważne jest to, czego Wy wysłuchacie. Nieważne jest to, kogo wysłuchacie. Miejcie zawsze wszystko tu. Przede wszystkim, jeżeli jeszcze nie ogarniacie tego, obejrzyjcie mój odcinek 22. Tam jest najwięcej tego w sumie, co kiedyś chciałam powiedzieć, no aczkolwiek może niekoniecznie. Wiecie, o co mi chodzi? Mnie chodzi o to, żebyście byli samodzielnymi jednostkami, które całą wiarę w tym, całą wiarę pokładają w tym, w sobie, po prostu w sobie, wiecie? Bo ja tak naprawdę, słuchajcie, już wypróbowałam trochę metod na to swoje SM, tak? Wysłuchałam naprawdę bardzo wielu ludzi. A akurat ktoś mi dzisiaj powiedział o Aleksandrze Woźnym, tak? No i wiecie co, no on też tam mówił o jakiejś takiej energii, wiecie, o takich różnych rzeczach, ale on mówił też o wiele... Ja się na niego, że tak powiem, pogniewałam, ponieważ on też zaczął mi tu zajeżdżać jakimiś astralami, wiecie, jakimiś czakrami. Zaczął mówić o jakichś pierdołach typu, że karma do nas wróci, bo my jesteśmy niedobrzy, a zaraz potem mówił o tym, że Bóg jest najwspanialszy, najsilniejszy, o Boga się trzeba bać. Więc ja stwierdziłam, że to wariat, po prostu trochę lepiej wykształcony, bo w fizyce jest niezły. Tak, natomiast on kiedyś występował, pamiętam, w telewizji Tagen TV.
I ten człowiek, i jeszcze przedtem, jeszcze coś wrócę, o tym jeszcze chcę powiedzieć. I on mówił o jakimś urządzeniu, który on skonstruował i gdzieś tam z kimś, ja nie wiem, Zięba miał chyba coś z tym wspólnego jeszcze. Oni tam planowali, żeby to urządzenie tego, żeby je potem sprzedawać za jakieś pewnie drogie pieniądze, albo przyjmować ludzi, albo nie wiem, czy to doszło do skutku, przestałam to śledzić w ogóle. Bo jak się dowiedziałam, że chodzi o kasę, no to przestałam to śledzić. W każdym bądź razie, wiecie, ten człowiek i to urządzenie było już skonstruowane z tego, co ja pamiętam. Jakoś tak to było, że w każdym bądź razie no, na pewno był zamysł, na pewno mieli różne, nie wiadomo ile pomysłów i na pewno mieli jakąś tam wiedzę podobno w temacie. Podobno mówię. No tacy mądrzy wykształceni, tak? No do czegoś tam sobie brnęli i dążyli. A ten człowiek, który prowadził właśnie telewizję Tagen TV, miał chory kręgosłup. Bardzo chory kręgosłup, jemu już ciężko było nawet siedzieć podobno, więc coś tam trzeba było zoperować mu w tym kręgosłupiku. Dlaczego nie wzięli tego swojego urządzenia i nie pomogli temu człowiekowi właśnie, który miał problem z kręgosłupem? No to albo konstruują urządzenie takie, które działa i działa na wszystko, albo sobie to darują i przestają chrzanić o tym, że to będzie takie drogie. Wiecie, bo to jest tak, komu uwierzycie? Wiecie, to wszystko zależy od tego. I ja kiedyś myślałam sobie, ponieważ tak no właściwie się przekonałam, że nic za bardzo nie działa na to moje SM, więc nawet kiedyś swojemu mężowi powiedziałam, słuchaj, wiesz co, ty byś mi wymyślił jakieś placebo. Jakieś takie placebo, w które ja bym uwierzyła. No ale czy mój mąż jest w stanie wymyślić jakieś placebo, w które ja bym uwierzyła, że skąd on ma ten środek, przepraszam bardzo, no przecież znam na bieżąco realia, wiem, że nie ma złotych środków na moją chorobę, czyli na SM, wiem, że nie ma. Co prawda tutaj można dostać tą chemię taką, którą się leczy właśnie SMA, a w Polsce to kosztuje chyba z 9 tysięcy. Nie wiem jak teraz, nie mam zielonego pojęcia, miesięczna kuracja. Na ten program załapało się tam chyba 500 osób, pamiętam jeszcze jak byłam w Polsce. No ja bym się nie załapała, bo byłam już za stara. No i to leczenie z 9 tysięcy miesięcznie to na pewno. A tutaj przyjeżdżając, takie leczenie mielibyście za darmo. No ja oczywiście go nie chciałam, bo ja chemii w ogóle nie chcę. Natomiast wiecie, <clears throat> mnie jako osobie w miarę światłej, <laughs> wiecie, ciężko jest wmówić, byłoby mi ciężko wmówić, że to jest lek, którego jeszcze, nie wiem, nie ma, nikt nie zna, albo no jest to jakieś tam placebo, tak, które mi na pewno pomoże. Oj, mój mąż miałby z tym bardzo wiele problemów, bo ja w byle co nie wierzę, że tak powiem, i zaraz bym wszystko posprawdzała i zaraz bym na pewno się dowiedziała, jakie to placebo, o co tu chodzi w ogóle, co on mi tu <clears throat> jakieś może witaminki C próbuje mi podać, czy coś takiego. Więc człowiek taki jak ja musiał sobie znaleźć sam Coś. Wiecie? Moją metodą jest obecnie BSM. Ja w tą metodę uwierzyłam. Ja uważam, że ona mi pomoże. To, jak ona mi pomoże, jest zależne tylko od tego, co ja mam tutaj. Jak bardzo ja uwierzę w tą metodę, moim zdaniem, ja coraz bardziej dochodzę do wniosku, że to jest jednak Matrix, że to jest jednak nasz świat i tutaj wszystko jest dla nas. Wiecie, to już o tym mówiłam kiedyś, jak wiele rzeczy mi się spełniło, te, które ja chciałam, które pragnęłam, no jedne po krótszym czasie, drugie po dłuższym czasie, wiecie, no to jednak coś w tym jest, tak? Więc to jest mój świat, ja patrzę, jak on się układa, wiecie. Ja patrzę, ile ja mam tam trochę spieprzonych niektórych myśli i patrzę, co się potem dzieje. Wiecie, to łatwo wywnioskować, to trzeba popatrzeć tylko na ten Matrix tak zwany, słuchajcie, i zobaczyć, że to naprawdę jest świat poukładany pod nas. Też były takie doświadczenia robione na tym, że ktoś inny może wpłynąć na nas, czyli człowiek tam był chory, to było takie doświadczenie bodajże przeprowadzone i to chyba nie jedno. I kilku ludzi zbierało się nad tym człowiekiem, że tak powiem, i oni go tam leczyli. Podobno poprawili jego stan, czy też go wyleczyli, nie pamiętam tego dokładnie. Coś w tym chyba może być. Bardzo ważne jest to, słuchajcie. To tak samo jak z tym bioenergoterapeutą. Pamiętacie, opowiadałam Wam. Bioenergoterapeuta, który przyszedł do mnie, babcia mi powiedziała, że to jest jeden z najlepszych bioenergoterapeutów w Polsce. Że on w ogóle już nie za bardzo chce przyjmować ludzi, bo on już nie ma, on już nie chce po prostu, bo on jest tak dobry. On wyleczył masę ludzi. On jest no, bardzo dobry i na pewno mi pomoże. I możliwe, że będą potrzebne 3 takie jego wizyty, zabiegi takie i wtedy mnie uleczy. I teraz tak, powiedzcie mi, dziecko, które ma tam 10 czy 11 lat, nie pamiętam dokładnie, w którym to było, ile miałam wtedy lat, dziecko dostało taki program, wyleczy mnie, jest super, pomógł już nie wiadomo ilu ludziom i możliwe, że będą 3 razy konieczne. Ja to mówię nie pierwszy raz, ja to mówię już któryś raz. Po 3 razach, po 3 jego wizytach, tak, przeszło wszystko, rozumiecie? Zostałam uleczona. I teraz tak, czy zrobił to ten bioenergoterapeuta? Czy zrobiłam to ja sama? Kto mi to powie? I kto mi to udowodni? Wiecie, bo też nie ma żadnych dowodów, nie ma czegoś takiego, że no, po prostu no nie ma jak tego udowodnić za bardzo, wiecie? Bo teraz trzeba by było 2 mnie i jedna, gdzie ten bioenergoterapeuta naprawdę jest ze mną i tak dalej. I trzeba by było, ponieważ byłam dzieckiem, więc łatwiej było mi wmówić pewne rzeczy. I trzeba by było na przykład przyprowadzić kogoś innego, absolutnie nie bioenergoterapeutę, ale powiedzieć mi to samo, rozumiecie? I wtedy ocenić, tu się lepiej stało, czy tu.
Czy też zadziałały obydwie rzeczy. Wiecie, i ten prawdziwy bioenergoterapeuta, i ten nieprawdziwy bioenergoterapeuta. No musiały być potrzebne dwie moje osoby. No nie było takiej opcji. Więc tak na dobrą sprawę nie wiadomo, słuchajcie. No tak na dobrą sprawę nie wiadomo. Ale ja jako dorosła osoba, która już tam posiada jakąś wiedzę, uważam, że jest to możliwe. Uważam, że ten świat jest w większości nasz i dla nas jest stworzony. I najprawdopodobniej to my, ja już nie raz to mówiłam, najprawdopodobniej to my sami sobie go tworzymy. On jest taki pojebany dlatego, że w nasz świat wdarło się trochę tam, ja to nazwę zło, nie wiem jak to inaczej nazwać w danej chwili, natomiast trochę się tego wdarło, bo jest kupę skór, syństwa, bo kupę rzeczy nas spotyka od małego i czy to od rodziców, czy to od środowiska, czy od czegokolwiek. W nasz świat wdarło się troszeczkę zła, wiecie. Dlatego ten świat teraz my tworzymy też taki pojebany, ponieważ my tam mamy trochę też spieprzone niektóre rzeczy, tak? Niektóre zależności istnieją jeszcze jakieś, wiecie, i tak dalej. W ogóle ogólnie to nie bardzo chciałam też to powiedzieć. W każdym bądź razie, kochani, czy moja metoda leczenia typu BSM działa? Czy to ja działam? I ci, którzy leczą się BSM-em, czy to oni działają, czy to ta metoda działa? Nikt tego nigdy nie udowodnił i nikt tego nigdy nie udowodni. Bo wiecie, w metodę BSM można podobno nie wierzyć, ale czy wy robiąc coś uważacie, że wy w to nie wierzycie, to po co to robicie? Wiecie, to też jest takie, no nie? No właśnie. Ja zaczęłam powoli uważać, że jednak to ja to robię. Nie BSM, to ja to robię. To ja mam taką moc sprawczą, a ponieważ mam tam jeszcze widocznie nie wszystko dobrze poukładane, oprócz tego mam jeszcze swoje problemiki, oprócz tego rozpraszam się jeszcze na innych ludzi też również, bo a to mail, a to wiadomość, a to coś tam, a to sroś tam. Więc ja nie mam czasu tak jakby dla siebie samej tylko i wyłącznie poświęcić się tylko i wyłącznie sobie, że tak powiem. Więc może mi to nie całkiem jeszcze wychodzi. Nie jest źle, ale być może po takim czasie powinno być lepiej. No, jakby na to nie patrzeć, ten bioenergoterapeuta 3 razy przeszło, tak? No tylko, że to była trochę inna dolegliwość. Wiecie, bo teraz tak, jeszcze jeden taki wniosek. Jeżeli my sami, o tym mówię właśnie w odcinku 22, jeżeli my sami jesteśmy w stanie sami siebie wpędzić w chorobę, a jesteśmy sami, słuchajcie, oczywiście, że jesteśmy w stanie, to my tak naprawdę sami siebie wpędzamy w choroby, tylko my tego nie zauważamy.
I to jest bardzo niedobre. I to jest bardzo złe. Już pomijam wszelkie te, a to jedzenie, a to coś tam nam spryskają z góry, a to woda nie taka, a to z fluorem, a to bez, a to coś tam, a to coś tam. Pomijam te wszystkie rzeczy. Nasze nerwy, nasze to, na co my się tutaj, wiecie, nastroimy, tak? Nasze tutaj wszystko to, co nie powinno tak być, a jest. To powoduje w nas wiele chorób. No akurat teraz, wiecie, no pralka chodzi, sorry was bardzo. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać, czy nie. Chodzi pralka. W każdym bądź razie, kochani, my siebie wpędzamy w choroby. To najprawdopodobniej, bo wiecie, to moje kiedyś moczenie, z którego mnie bioenergoterapeuta wyleczył, ja też mnie wpędzono w to, bo to było na tle nerwowym podobno, żaden psycholog mi nie pomagał, nic mi nie pomagało, leki mi nie pomagały, nic mi nie pomagało, rozumiecie to? Więc, <coughs> sorry, w to wpędzono mnie kiedyś w dzieciństwie i to nie było zależne tak całkiem ode mnie, po prostu mnie w to wpędzono, ponieważ dostarczono mi w dzieciństwie tyle nerwów i tyle różnych dziwnych sytuacji, że po prostu gdzieś ten organizm jakoś musiał się, no, zemścić, że tak powiem, tak? Jakoś widocznie ja sama wpłynęłam na siebie, widocznie to może to moczenie było mi do czegoś potrzebne, może potrzebowałam więcej uwagi od mamy czy od kogoś tam, wiecie, to wszystko ma swoje przyczyny. I tutaj medycyna germańska bardzo dobrze niektóre rzeczy tłumaczy. Tłumaczy. Ja nie mówię, że coś działa, bo może trochę i działa, może nie zależy. Bo to też już przerabiałam, w każdym bądź razie tłumaczy. I teraz tak, kochani, to jest bardzo zagadkowe pytanie. Jeżeli to my wpędzamy w siebie, a bo jeszcze nie powiedziałam tego, bo wiecie, bo ja sobie w pewnym momencie w swoim życiu powiedziałam, mam dosyć kurwa wszystkiego. Ja chcę w końcu do jasnej cholery mieć spokój, ja chcę w końcu odpocząć, ja chcę mieć wszystko w dupie, chcę mieć wyjebane, że tak powiem, i chcę w końcu odpocząć. Mogę nawet, ponieważ wtedy mnie nie było stać na to, żeby sobie wziąć gdzieś tak po prostu i wyjechać. Mogę nawet pójść do szpitala, mogę nawet na coś zachorować. Mało tego, ja nawet czytałam coś przed, czytałam różne rzeczy, wiecie co? I tam też było stwardnienie rozsiane. Wbrew pozorom, zobaczcie, ja sama się zaprogramowałam. Mogę, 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 mogę. I to było, słuchajcie, ja wiem, nawet niecały rok, może pół roku potem ja poszłam do szpitala i stwierdzono mi stwardnienie rozsiane, wiecie? Tak. Więc jeżeli ktoś mi powie, że on ze swoją chorobą nie ma nic wspólnego, to ja ci powiem, człowieku, jesteś kurwa w takim błędzie, że ja pierdolę.
I na to się powinieneś, no nie powiem leczyć, ale powinieneś szukać. W sobie przyczyny powinieneś szukać. Więc jeżeli my sami jesteśmy w stanie się zaprogramować, jeżeli my sami jesteśmy w stanie spowodować u siebie jakąkolwiek chorobę, to znaczy, że my sami jesteśmy w stanie się z niej uleczyć i wyleczyć całkowicie. Rozumiecie? Sami jesteśmy kurwa w stanie to zrobić. Tylko nie wiemy jak, bo jesteśmy tak spierleni przez system, że nie mamy zielonego pojęcia, jak to zrobić. Dlatego ja szukałam sama dla siebie jakiejś takiej metody, która będzie zależna tylko ode mnie. Nie od grzybków będzie zależna, nie od witaminek będzie zależne to, czy ja jestem zdrowa, czy ja jestem kurwa chora. Nie od czegokolwiek, nie od jakiejś osoby, nie od nikogo i od niczego, rozumiecie? To miałabym być ja. Ja. No, ja jestem nieumalowana. Dobra, nieważne. Nie słuchajcie, nie oglądajcie, bo kiedyś mi to też ktoś powiedział, że no ja to nie wyglądam, ja to nie powinnam kręcić w ogóle i to... No przepraszam bardzo, co to ja tutaj robię za jakąś modelkę, kurna? No nie. Ja robię tutaj za osobę chorą na SM. W każdym bądź razie ja szukałam metody dla siebie. To miała być moja metoda, w którą ja jestem w stanie uwierzyć. A że ja, to się potwierdza świetnie, że ja jestem w stanie uwierzyć tylko w siebie. I ja wierzę tylko w siebie. W ogóle to ja czasami uważam naprawdę, że jestem jednostką doskonałą. To ja mogę tylko sama siebie uleczyć. Tylko ja jestem w stanie to zrobić. Rozumiecie? To ja już zaczęłam myśleć w ten sposób, to nie BSM mnie uleczy, to ja sama siebie uleczę. Ja sama siebie. Jeżeli tego nie zrobię, to znaczy, że moja wiara w to, czyli w siebie też również, jest kuźwa jeszcze trochę za mała, albo gdzieś jestem tak spieprzona, że nie potrafię w to uwierzyć. Bo gdybyśmy my potrafili w to uwierzyć, że my sami siebie potrafimy wyleczyć z czegoś, to my byśmy tak na pstryk siebie leczyli. Obojętne, czego byśmy użyli do tego, czy byśmy użyli do tego wody, która jest wspaniała i przez bioenergoterapeutę. Sorry cię, kochany, wiem, że będziesz tego słuchał i powiesz, że to tak. Tak, ale przyszło mi coś w związku z rozmową właśnie z tobą, przyszła mi pewna myśl taka do głowy. To nieważne, czy użyjemy do tego wody specjalnej, zapakowanej w coś tam, pakują wodę strukturyzowaną, czy też jakąś tam wodę po prostu, rozumiecie, pakują w metalowe pojemniczki, gdzie ta woda powinna stracić swoje właściwości całkowicie. Oni to pakują w to i oni to sprzedają i mówią, że stawiając na tym kubek, wy będziecie zdrowi. No nie wiem, w ilu przypadkach się to chyba zależy od tego, jak bardzo ktoś w to wierzy. Wiecie? Bo ja osobiście w takie rzeczy nie bardzo wierzę.
Chyba że mam do tego dobre podejście, bo jeżeli miałabym do tego podejście, ale ja prędzej uwierzę w wodę w źródełku, które tutaj płyną gdzieniegdzie, tylko one płyną z góry. Ja się boję, że te owieczki, które tam chodzą, wiecie, po tych górach, to trochę tam sikają na te góry i tak dalej, nie? No ale słuchajcie, tą wodę, którą my pijemy, no to też tam. <laughs> Nie jedna owieczka nasikała na pewno. Więc ja prędzej uwierzę w taką wodę, która płynie, tu jest pełno małych źródełek. Ja się zastanawiam, czy naprawdę nie podjeżdżać i nie brać tej wody, rozumiecie? Bo to jest taka prawdziwa, żywa woda. To jest to. To jest taka prawdziwa, żywa woda. Więc ogólnie, no właśnie, widzicie, to jest właśnie tak, że może już zakończę. Wiecie, o co mi chodzi przecież, nie? No przecież chodzi o tą właśnie wodę, właśnie, słuchajcie, czy to będzie woda. Czy to będzie na przykład to, że ja sobie powiem, ale musiałabym w to naprawdę uwierzyć, a wiem, że ludzie dzisiaj nie za specjalnie w to wierzą. Na przykład, jeżeli ja bym sobie obrała, na przykład, o, jeżeli ja będę codziennie jadła pomarańcza, to ja wyzdrowieję. Wiecie co? Musiałabym to tak silnie w to uwierzyć. Musiałabym być na tyle, że tak powiem, no niestety bardzo mi przykro to powiedzieć, głupia, żeby w to uwierzyć, to wtedy ja bym wyzdrowiała. Gdybym ja to powiedziała dziecku, które jest jeszcze głupiutkie i nie ma takiej wiedzy, tak? To ono by w to uwierzyło. I ono bardzo możliwe, że po tym pomarańczku właśnie by wyzdrowiało ze wszystkiego. Wiecie, to jest bardzo możliwe. Ja mając dziecko w tej chwili próbowałabym właśnie takich metod raczej. I mówiłabym o, tylko nie przesadzałabym, tylko mówiłabym dużo o tym, tak? Wiecie, no to naprawdę zależy wszystko, słuchajcie, to naprawdę wszystko zależy, ale w każdym razie ja uważam, że chyba jednak to ja. Ale w BSM wierzę. Wiecie, w siebie wierzę, w BSM wierzę. Bo ona nie wymaga, ta metoda nie wymaga niczego, tylko mnie i mojego przykładania rąk. Jak nie wierzyć? Także, kochani, zastanówcie się nad tym, bo my naprawdę jesteśmy samowystarczalnymi istotami. Jeżeli sami jesteśmy siebie w stanie wpędzić w chorobę, to z całą pewnością sami jesteśmy w stanie siebie też z niej wyciągnąć. Taki jest mój wniosek. No. Także tak, kochani, sorry, musiałam coś wyłączyć. Także, kochani, dobra, trzymajcie się, papa. Zatrułam już 21 minut. Mam nadzieję, że Wam się rozjaśniło. I właśnie ja, widzicie, to chciałam też powiedzieć dzisiaj. Ja po to kręcę te odcinki, żebyście wy w końcu uwierzyli w siebie, żebyście wy w końcu, kurcze pieczone, przestali chrzanić o jakichś doktorkach, o jakichś ziębach, o jakichś kurwa tabletkach, o jakiejś wodzie świętej, kurna, albo nie wiadomo jakiej Chociaż to ta woda strukturyzowana, chociaż ta woda taka, tak to jest zdrowe, żeby to pić. I my powinniśmy na co dzień pić taką wodę, powinniśmy mieć dojście do takiej wody każdy z nas, bo naszemu organizmowi jest to potrzebne. Ale ogólnie w sumie to wiecie co, najważniejsze, żebyście wy nie wierzyli różnym ludziom, bardzo naprawdę, słuchajcie, czasami skrajnym, bardzo czasami, kurna, bo oni tam mają, ja wiem, słuchacie tych pierdół niektórzy, tych kanałów, które tam mają po 500 tysięcy, po wie po ile, bo lubicie karmić się sensacją. To jest, kurwa, najgorsze w człowieku, ale po co wy to robicie w ogóle, wiecie? Chodziło mi o to, żebyście nie wierzyli w to całe gówno. Wyłączcie, kurwa, te telewizory, wyłączcie te YouTuby jebane, bo tam już teraz w tej chwili nic nie ma. Tym bardziej, że YouTube bardzo pilnuje wszystkiego. Uwierzcie w końcu w siebie. Najbardziej uwierzcie w siebie. Jeżeli chcecie, nie słuchajcie też mnie. Wiecie? Co to ja jestem? Ja jestem tylko blondynką. W każdym bądź razie chodziło mi o to, ja po to to kręcę cały czas. Ja jeszcze nie pierwszy raz to mówię. Po to to kręcę, żebyście by uwierzyli w siebie. Nie w tabletki, nie w soplówkę nawet, która mi pomogła tam na jakiś czas. Kto wie, może to ja sobie tu pomogłam. Żebyście nie wierzyli w jakichś tam woźnych, w jakichś tam, rozumiecie, właśnie doktorków, w jakichś innych, bo już powtarzam się znowu, wiem. Żebyście w to wszystko olali i nie wierzyli. Mnie chodziło tylko i wyłącznie o to, żebyście wy uwierzyli w siebie do jasnej cholery. To jest najważniejsze, rozumiecie? Uwierzyć w siebie. I gdybyśmy, dlatego mówiłam o tym idealnym świecie, o tym świecie, gdzie nie ma pieniędzy, nie ma niczego, nie ma nic kompletnie. Jesteśmy tylko my, ale jesteśmy my jako inni ludzie. Nie systemowi już, nie. Jako ludzie, którzy są dobrzy. Wiecie? Niesamowite, nie? Jako ludzie, którzy po prostu żyją w inny sposób, wychowują swoje dzieci w inny sposób, a dzieci wychowane w miłości, szczęściu i tak dalej, one są w stanie, one nie dość, że wiedzą bardzo wiele o ziółkach i o tym, co się dzieje, tak jak mówiłam wam, mnie nigdy na działce u mamusi nie ukąsiła żaden robaczek, mnie nie ugryzł, mnie się nic nigdy nie, ja potrafiłam z tym wszystkim żyć na bieżąco, codziennie, przecież ja tam cały dzień byłam w tej dżungli mamy, tak? Więc to, bo to kiedyś była dżungla, ten ogród mamy. Więc słuchajcie, ja byłam takim dzieckiem natury, do pewnego wieku byłam dzieckiem natury, całkowicie, bo moja mama też mnie nie spieprzyła, że tak powiem, żadnym systemowym myśleniem, ona sama była daleka od systemu. Więc to było fajne. Tylko potem zaczęłam wkraczać w taki inny świat i to już mnie spieprzyło i to jest ten moment, kiedy ja musiałam sobie właśnie, pamiętacie, jak o tym mówiłam, że jeżeli ja uwierzę w to wszystko i zacznę się tego uczyć, to ja zapomnę o wszystkim tamtym, co wiedziałam i czego tam się nauczyłam.
To było dla mnie bardzo niefajne, to było niemiłe uczucie dla mnie, że ja muszę się uczyć tamtego i zapomnieć o tamtym. Tamto to było natura i wszystko, co jej dotyczyło. A to nowe to był system, wiecie? Więc my, wychowani w zupełnie inny sposób, na co już nie mamy szans żadnych, żadnych. My wychowani w i ten inny sposób, my jako dzieci, te wspaniałe istoty wychowywane od samego początku we wspaniały, piękny sposób, my byśmy w ogóle nie, my byśmy nawet nie byli chorzy, bo ktoś jednak jako mnie, jako dziecko doprowadził do tej choroby. Doprowadził do tego, że ja się moczyłam codziennie, wiecie? A my wychowywani we wspaniały sposób, z takim uczuciem miłości, z takim uczuciem, wiecie, no to wszystko to, co powinien mieć człowiek od małego, my byśmy nawet w ogóle nie chorowali. To by był zupełnie inny świat. Wiem, że to jest utopia. No ja już teraz to wiem, już w tym wieku to już w ogóle to wiem. To jest utopia. Także wiecie co. Ale chodzi o to tylko, że sami siebie wpędzamy, sami możemy siebie z tego wydobyć. No i kochani, to jest nasz świat. Przyjmijcie to w końcu, uwierzcie w to w końcu i nie słuchajcie tych idiotów, którzy tutaj też są również, no niestety są tutaj też również na YouTubie. Słuchajcie samych siebie, bardziej zagłębijcie się w siebie. Rozumiecie? Możecie łykać tam trochę wiedzy gdzieś, jakieś tam, gdzieś coś po coś, ale to naprawdę to na dłuższą metę. Na dłuższą metę, wiecie, to nie ma żadnego sensu, bo ja się nasłuchałam przez te wszystkie lata tylu rzeczy i tylu ludzi, że mogę wam powiedzieć, że o kant dupy to wszystko kurwa potłuc, rozumiecie? Niepotrzebnie się tego wszystkiego uczyłam, bo ja owszem, znalazłam gdzieś tam pokątnie tą metodę BSM, bo trzeba w coś uwierzyć, wiecie? I może gdybym nie słuchała, to bym nie znalazła. A może nie. Może znalazłam coś innego. A może sama bym sobie coś wymyśliła. A może sama bym nabrała takich przemyśleń tam w głowie, że po prostu sama bym to zrobiła innym sposobem. Bo zawsze, zawsze wierzyłam tylko w siebie. Więc tak, kochani. Tyle. Trzymajcie się. Wierzcie tylko w siebie. Tak jak powiedziałam. Pa, pa.